Czy pani profesor też mieszkała 20 lat w Jaśle, w związku z tym, że ojciec tam pracował?
Tak, mieszkałam w Jaśle, ale nie 20 lat. Jak przyjechałam do Jasła, to miałam wtedy 5 lat. I tam skończyłam szkołę podstawową i gimnazjum. Wspaniałe gimnazjum, zresztą imienia króla Stanisława Leszczyńskiego. Miałam znakomitych profesorów, także ja po prostu z marszu zdawałam potem wszystkie egzaminy bez żadnych pomocy, korepetycji, jak to się dzisiaj...
No tak, ale jak się połączyło dobrych profesorów i dobrą uczennicę, no to się dostało na akademię, prawda?
No tak, ale ja wtedy właśnie wracając do tego miałam 16 lat, bo poszłam do szkoły troszeczkę wcześniej i wtedy już wyjechałam do Krakowa. Wróciłam do Krakowa. Zresztą moi rodzice też potem już wrócili w okolice Krakowa po 20 latach. Natomiast i osiedli w Sułkowicach, natomiast ja już wróciłam do Krakowa.
I pierwsze studia to była archeologia.
Tak, archeologia śródziemnomorska. Archeologia śródziemnomorska, dlatego że ja od dziecka wiedziałam doskonale, czym będę. No może jak chodziłam do pierwszej czy drugiej klasy, no to chciałam pracować w cukierni, bo byłam łasuchem, ale tak to w zasadzie wiedziałam, że będę malować, rysować, bo to robiłam cały czas, przez całą szkołę i do dzisiejszego dnia zostałam temu wierna, ale na akademię się nie dostałam, bo nie posłałam prac. Cała rodzina mieszkała w Krakowie. Wszyscy byli doskonale poinformowani i tak mnie poinformowano, że ja przyjechałam z pracami na egzamin. A egzaminu już nie było, bo ja nie byłam dopuszczona do egzaminu, bo nie było podstaw. Zdawałam na drugie studia wtedy z marszu też, na archeologię śródziemnomorską, która była tak samo bardzo mocno obstawiona, jeżeli chodzi o chęć studiowania przez młodych ludzi, jak Akademia Sztuk Pięknych, ale nie żałuję. To było wspaniałe też przeżycie.
Ja myślę, że to jest też niezwykle ta cała wiedza, którą pani profesor zdobyła na archeologii, jest niezwykle pomocna, czy dopełniająca to wszystko, co wiąże się z konserwacją dzieł sztuki, prawda?
No przede wszystkim to były studia szeroko humanistycznie pojęte.
To się łączy niezwykle.
To, co w tej chwili na przykład brakuje w szkolnictwie, ta klasyka cała, prawda, łacina, greka, historia starożytna, no to były ogromnie takie, powiem szczerze, przeżycia dla mnie, bo to była bardzo piękna wiedza, która ze mną została. Ona wywarła na mnie ogromny wpływ do dzisiejszego dnia. Jestem pod wpływem tej całej kultury śródziemnomorskiej, ale ona też była pomocna w jakiś sposób w późniejszych studiach, nawet w tym, co w tej chwili robię.
No to szeroki taki humanizm, to bardzo szerokie spojrzenie na całą kulturę europejską, na to, z czegośmy wyrośli, prawda, z czegośmy wyszli. Także to były te studia, które bardzo wiele mi dały. Ja równocześnie już zaczęłam studiować na akademii, będąc na archeologii i jakoś to potrafiłam sobie połączyć razem.
I z sukcesem dużym, co docenili wszyscy ówcześni wykładowcy. Wprawdzie nie jest pani cukiernikiem, pani profesor, ale ma pani nadal zamiłowanie do torcika sieneńskiego.
A nie, no to torcik sieneński to jest Siena w ogóle. Torcik sieneński, możemy powiedzieć, to jest taki torcik w sumie dla mnie toskański, prawda? To wszystko, co jest piękne w Toskanii, we Włoszech, skomusowane tam.
Piękne i słodkie.
To począwszy od, my wszystko, świat odbieramy zmysłami, prawda? I nie można powiedzieć, że my przyjeżdżamy i rozkoszujemy się wspaniałą kulturą, pozostałościami tej wielkiej, wspaniałej sztuki włoskiej, ale tam są jeszcze te widoki, zapachy, krajobrazy, radość życia, która została we Włoszech. No ona w tej chwili została troszkę przytłumiona przez dzisiejsze czasy trudne, ale powiem szczerze, że to włoskie zamiłowanie do bycia z ludźmi, do rozmów, do prowadzenia konwersacji przy stole, do rozmów, do sporów, do dialogu. To jest, co mnie zawsze urzekało u nich. Jakkolwiek w pewnym momencie wydawało mi się, że są tacy bardziej, jak to się mówi po włosku, superficiale, czyli powierzchowni. Być może, ale my też jesteśmy w pewnym sensie powierzchowni, więc nie możemy takich etykietek przypinać innym nacjom, ale jest u nich coś, co wciąga każdego. I chyba nikt się temu nie oprze. No a jeżeli jest jeszcze przy tym bardzo pięknie zastawiony, smaczny stół i znakomite wino, no to właśnie nic nie potrzeba więcej.
To chce się żyć.
Słońce, cykady, pejzaże, a już dzieła sztuki, no to już jest ta wyższa sprawa, która po prostu dopełnia to wszystko.
Dzieła sztuki naokoło. <laughs> Tak. A jakie pani profesor ma konotacje z Nową Hutą? Pytam, nie bez powodu, bo jesteśmy w studiu, które mieści się w Nowej Hucie, Rozgłos TV.
No mogę powiedzieć, że jako ten taki typowy Krakus, prawda, z pokolenia, ja do tej Nowej Huty trafiłam dosyć późno.
Dlatego pytam, tak.
Dlatego, że w momencie, kiedy się rodził ruch Solidarności, to wtedy wszyscy, właściwie krakowianie, którzy niejednokrotnie ani raz nie byli w hucie, zaczęli jechać w tym kierunku, podążać tutaj. I ja również byłam wśród nich, przyznaję szczerze. Ale muszę powiedzieć, że wcześniej przyjeżdżałam tutaj, bo tutaj była księgarnia, do której można było się dostać, stanąć w krótszej kolejce i kupić książki takie, które już w Krakowie już wyszły albo były spod lady.
Były też również inne nietypowe sklepy, które nas troszeczkę też prowokowały. Ale właściwie huta stała mi się najbliższa w momencie, kiedy zaczęłam pracować na akademii. I to jest, miałam szczęście współpracować z panią, która była naszą sekretarką, kierowniczką naszego sekretariatu, pani Marta Kocułowska, która ona po prostu pokazała mi hutę od innej strony. Ona o hucie potrafiła opowiadać, o różnych wydarzeniach. I ja rzeczywiście zaczęłam patrzeć na tą hutę inaczej. Bo wcześniej ja widziałam rzeczywiście ten wspaniały to wspaniałe architektoniczne rozwiązanie placu centralnego, bo to jest w tym, prawda, ta idea architektoniczna, którą wszyscy docenialiśmy już wtedy. No kiedyś też pamiętam, że jeszcze to było przed latem, w latach 80. już, prawdzie, przyjechałam do huty i wiem, że odwiedziłam kogoś, kto mieszkał na placu centralnym i byłam pełna podziwu dla budownictwa, dla tego, że na przykład dla stolarki chociażby nawet okiennej, dla tych wykończeń tych budynków, które zostały postawione jako pierwsze. To nie była tandeta, to było coś, co nawiązywało do tego znakomitego budownictwa międzywojennego, bo ja nie mówię o jakichś, prawda, rzeczach historycznych, obiektach, tylko mówię, znaczy to już też teraz jest historia, ale prawda, do tego solidnego rzemiosła.
Dzisiaj tak, wówczas jeszcze nie.
I to solidne rzemiosło znalazłam nagle tutaj, czego nie widziałam w blokach krakowskich, prawda, już późniejszych, których znałam mieszkanie, bo różni znajomi spotykaliśmy się przecież po domach. Ale wracając do pani Marty, ona mi zaczęła po prostu przybliżać to hutę. Także ta huta już nie była dla mnie tylko tą architekturą. Chodzi mi o ten pierwszy, prawda, o rozwiązania przy placu centralnym, czy tej zieleni, bo huta była zielona po prostu. Huta była ogromnie zielona w przeciwieństwie do Krakowa. Ktoś powiedział, no Kraków jest zielony. Jaki jest zielony? Kraków ma te planty, parę tych nędznych, maleńkich parków, bo one są w końcu małe, a huta jest zielona.
Tak, bo między blokami jest ogromna przestrzeń, gdzie jest zieleń, tak.
Huta poza tym miała przestrzeń. Pewnie, że były przerażające momenty, jak się jechało w kierunku samej huty i cementowni. Kiedyś zostawiłam tam samochód, no to nie mogłam go odnaleźć, bo wydawało mi się, że wszystkie są jednakowe. Były przypruszone i zasypane. Ale teraz tego już nie ma, prawda? I zupełnie inaczej potrafiłam tą hutę odnaleźć. No, naturalnie zaczęliśmy wędrować do teatru tutaj ludowego, bo on przyciągał. Było parę takich miejsc, które zaczęły przyciągać. No w tej chwili jest to jednak ośrodek kulturalny. No ja jedną z pierwszych wystaw, na której uczestniczyłam, tutaj to było Ta wystawa mieściła się w Placu Centralnym, to było też nowohuckie jakieś centrum kulturalne, wtedy to organizowało. I to był taki temat Dziecko w sztuce. Ja pamiętam tę wystawę bardzo dobrze, to była zbiorowa wystawa, bo dostałam nagrodę publiczności. A to jest chyba najpiękniejsza nagroda, jaką można otrzymać. Obraz przedstawiał taką dosyć alegoryczną scenę, do której główną postacią była moja mała bratanica. I ja to dla niej zrobiłam. Ten obraz był bardzo szczery. On był taki z taką pewną metaforą dziecięcą, w tym wszystkim baśniową. A widocznie on się spodobał.
To duża przyjemność dostać nagrodę od publiczności.
Także ta huta była mi coraz bliższa, tak stopniowo, bo pierwsza huta to była ta huta podręcznikowa, no, do której nie mieliśmy stosunku specjalnie miłego, bo to były pewne, prawda, założenia takie z owych czasów trudne do zaakceptowania.
Ale teraz coraz więcej osób dostrzega w hucie walory i zalety.
O, ja myślę, że tak. Tak, nawet teraz jak jechałam, to tak właśnie patrzyłam, że przecież wjeżdżam najpierw, prawda, w zielone takie otoczenie ogromne, które mnie prowadzi w tym kierunku. Przyjeżdżam na ten plac, jest szeroko, przestrzennie. Jakkolwiek tu się zgubiłam. <laughs> Już na osiedlu szkolnym naturalnie.
Ale za to poznała pani wszystkie szkoły na osiedlu szkolnym.
Tak, tak, zawsze zauważyłam, że jest ogromnie dużo szkół.
To jest wiedza. <laughs> Dlatego pewnie osiedle szkolne się nazywa.
To też takie właśnie zaskoczenie.
Ja to przepadam za słuchaniem pani profesor. Mogłabym jakikolwiek klawisz nie naciśnie się fortepianu, czy biały, czy czarny. Z pani wlewa się taka piękna ilość cudownych historii opowiedziana jeszcze piękniejszym językiem, za co bardzo dziękuję. Profesor Grażyna Korpal, malarka, konserwator dzieł sztuki, nasz dzisiejszy gość.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Cudnie, nie?